Niegrzeczna Amelka.
No cóż, zaczynam się nudzić w moim pokoju. Ciekawe, co mogę dzisiaj zrobić. Muszę pomyśleć. Dzisiaj zamierzam zmuszać Grzesia, złego Megalodona i złą Eleonorę, żeby się zaczęli się źle zachowywać. W ten sposób te trzy osoby zaczną się źle zachować. A więc, nie zwlekając, zróbmy to. Ale najpierw muszę wstać z tego łóżka. Tak więc, wstaję. Już wstałam z mojego łóżka i podeszłam do tych drzwi od naszego apartamentu. To teraz wychodzę z domu i idę do mieszkania Grzesia. Tak więc, idę.
Tymczasem u Grzesia, złego Megalodona i złej Eleonory.
To co zły Megalodonie i zła Eleonoro. To oglądamy pociągi przez okno.
Tak, Grzesiu, oglądamy pociągi przez okno.
Zgadzam się z złym megalodonem. To oglądamy pociągi we trój.
Nie, nie będziecie oglądać pociągów przez okno.
O nie, przecież cię dobrze znam. Jesteś niegrzeczną Amelką. A czego chcesz od nas?
Zmuszam was, abyście źle się zachowali.
Nie, Amelka, nie wrócimy do niegrzeczności. A teraz wyjdź z mojego domu i wracaj do swojego domu.
Absolutnie zgadzam się z moim kolegą, Amelko. Nie wrócimy do bycia niegrzecznym. A teraz zmykaj nam z oczu i wróć do domu.
Grzesiu, zły Megalodonie, zła Eleonoro, macie wrócić do bycia niegrzecznym, bo ponieważ mi się tak podoba.
Amelka, co my do ciebie przed chwilą powiedzieliśmy? Nie, nie wrócimy do niegrzeczności, bo ponieważ chcemy być grzeczni i chcemy przecież dostać prezenty pod gwiazdkę. A teraz zmykaj ty świnio. Już.
Właśnie, nie wrócimy do niegrzeczności. Natychmiast zmiataj stąd, bo inaczej spotka cię coś niedobrego.
Zła Eleonoro, a ty mi nie rozkazuj, co mam robić. Macie wszyscy wrócić do bycia niegrzecznym.
Amelka, powoli zaczynamy mieć od ciebie tego dosyć. Jeżeli jeszcze raz zmusisz nas, abyśmy byli niegrzeczni, to poniesiesz duże konsekwencje.
Macie w tej chwili wrócić do bycia niegrzecznym, bo jak nie wrócicie do bycia niegrzecznym, to PRZYWALL was WITKOWĄ rózgą i was to zaboli.
A co to za krzyki?
Tato, jak chciałem z złym Megalodonem i z złą Eleonorą oglądać pociągi przez okno, a znienacka przyszła Amelka i nas zmusiła, żeby wrócić do złego zachowania. Proszę, zajmij się nią.
Amelka, nie jestem zadowolony z twojego zachowania. Jak śmiałaś zmuszać złą Eleonorę i złego Megalodona, aby wrócić do niegrzeczności? Przecież wiesz, że nie możesz rozkazać komuś, żeby był ktoś niegrzeczny. Wiesz co, mam dosyć. Tym razem ja cię ukaram, bo mam do tego prawo. Za to, że zmuszałaś Grzesia, złą Eleonorę i złego Megalodona, aby wrócili do niegrzeczności, dostajesz tydzień kary. No i oczywiście skontaktuję się z twoją mamą, żeby się dowiedziała, co chciałaś dzisiaj zrobić.
A teraz proszę cię, wyjdź z naszego mieszkania, wróć do swojego mieszkania i daj nam spokój przez resztę tego dnia. Wynocha, ale już.
Dobrze, już wychodzę. Niech pan się nie denerwuje.
Amelka, nawet nie będę cię karała, bo ponieważ tata Grzesia już od razu cię ukarał na tydzień za to, że zmuszałaś Grzesia, złą Eleonorę i złego Megalodona, aby zaczęli się źle zachowywać. Jedynie co mogę tutaj powiedzieć, to idź na górę do swojego pokoju i przemyśl sobie, co dzisiaj zrobiłaś.
Dobrze, mamo, jak tak każesz, już idę do mojego pokoju tam sobie przemyśleć, co dzisiaj zrobiłam. Ale i tak nie obchodzi mnie ta kara.